Po rozbiciu obozu orków mamy dwa awanse. Jeden z nich to jest Hilmar. Hilmar. Rzuty ma świetne. Plus 3, plus 4, plus 4. Ja mógłbym pójść w Killing Frenzy, tak jak jego przyjaciel, ale kurde, zastanawiam się, czy jednak nie powinien strzelać lepiej z łuku. Ostatnio się przekonałem, że on musi zabić z łuku, jeśli by chciał odpalić recover. Bowmastery by w tym pomogło. Dodatkowo Bowmastery to Bowmastery. Spełnia też rolę takiego klasycznego strzelca, oprócz tego, że jeszcze nawala. Więc chyba to jednak będzie Bowmastery. Stało się. Z kolei Sigmar no ma ten bardzo dobry mieczyk. Mamy też miecze dwuręczne, więc w przyszłości mógłby je dobrać, więc poważnie zastanawiam się nad kandydaturą Sword Mastery. Fatigue nie najgorszy nawet, co prawda nosi tą zwykłą tarczę. Mógłby dostać Brownie, Dodge, Steel Brow, ale dam od razu Sword Mastery. No właśnie, i +1 rzucił na melee skillu, co jest dramatem. Na pewno dostanie melee defense i na pewno dostanie fatigue plus 4. Ja chyba zrezygnuję z tego melee skill plus 1 na rzecz HP-ków albo resolve'a. Dam mu 4 HP-ki. Dam mu 4 resolve'a. Good. No Sigmar jest leciutko ranny. Mógłby 110 w zasadzie dostać od razu. Tak, żeby pójść na tych słabych orków, to bym wolał słabszym składem. Już nie ma takich sporo słabszych ludzi. No Hildebert na pewno potrzebuje expa. Sigmar potrzebuje expa.
Ktoś tu jest blisko. Hildebert to mówiłem. Ortwin w sumie najbliżej. Poszedłbym na te orki. Pójdę na te orki chyba. Może Knuta wstawię zamiast Bolka na przykład. Knut jest... Nie ma żadnego permanentnego. On też musi przecież się szkolić. W zasadzie to może Brodźca bym zdjął. Brodźc też musi się uczyć. A zapasowy Warbrand? Pożyczył sobie zbrojkę od Bolka i myślę, że może działać. Dobra, to gonimy tych kmiotów. Tylko nie do lasu, nie. Na szczęście to jest mały las. Górka. Czy zdążymy w dzień ich dogonić? Aj! W ostatniej chwili zdążyliśmy. No i tak, czy trzy berserki, czy dwa berserki? O, w ogóle to jest jakaś góra i atakujemy z dołu. Tutaj nie będzie ostrzału, trzeba będzie podchodzić. Może od razu podejść ich sprowokować. Z shield wallem. Z spear wallem, co ja gadam. A co się może stać?
Dobra, widzimy ich wszystkich. To są trzy berserki. One-handed topór, two-handed flail i two-handed topór. I cztery biedaczki. No właśnie, żebym się wpakował w taką sytuację i co ja teraz zrobię? No tych będę tłukł. Najpierw będą ostrzały może. Żeby nie zablokować im strzału. Raz, dwa, trzy. Tu na pewno podchodzimy. Tu by było najlepsze miejsce do strzału. Albo tu lepiej. O, może tak zrobię. Torleif to zrobi to samo. Hilmar to zrobi to samo, ale oni w zasadzie mogą poczekać na pierwszą linię. To nie ma problemu. Oni sobie strzelą stąd. Nie wiem, jak Hildeberta ustawić jeszcze. Ortwin to będzie tu. Tu, tu, tu. Czy tu, tu, tu. Może lepiej. Lepiej tak będzie. Właśnie Sigmar. Tu chyba. Bucek tu.
Kunibert tu. I tego już będziemy rypali, bo on jest groźny. A no właśnie, i Knut po prostu tu przyjdzie. W linii, jak Pan Bóg przykazał. Hilmar. No tak, i Hildebert po prostu sobie wejdzie tu. Ale on jest, kurde, pancerny. Zobaczymy, czy Brodziec da. Trochę go przyciśnie. Nie przycisnął go ani trochę. Będzie i tak Broźca cisnął. Lepiej chyba go rąbnąć. No i patrzymy, co on tu nam zrobi. Skoczył na Bucka. Zobaczymy, co ten. Teraz jest i ten. Ten nas olał. Uła! Też niedobrze. Też niedobrze. Mocne są te orki. Cholera. Ten problem należy rozwiązać jak najszybciej i przenieść się na tamtą flankę. No niestety przeżył to bydlak. Jakimś cudem. Tutaj trzeba to szybko zrobić. A w sumie tego by trzeba było zabić najbardziej. Tych to tam kij z nimi. Nie są aż tak ważni. Na szczęście orki się w miarę dobrze trafia. Na 95% na przykład. Tak jak teraz.
Czy ktoś tu jeszcze pomoże? Czy on sobie sam musi pomóc? Musi już sobie sam pomóc. Na to wychodzi. Pomógł sobie sam i to całkiem, całkiem. Pomógł też innym. Jeszcze pieska dorzuci za chwilę. Najprawdopodobniej. Ach. Niekorzystny atak. A, tu miałem tego. Może się pospieszyłem trochę. Cholera. Mam nadzieję, że da radę Roger. Na hita go sprzątnąć. 85. Dał radę. No niestety ten będzie rypał. I to jest czas na naszego psa. Musi uratować kogoś. Być może uratował komuś życie w tym momencie. No niestety nie trafia tego berserka. No padł, ale jakby to walnęło w Kuniberta, to on mógłby tego nie przeżyć. Ten niestety z tą resztką życia poczynił straszne szkody. Czas na nas. Dwa trafienia, dobrze. Pudło, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Thorleif chyba musi do niego strzelać z łuku. Ten nigdzie nie sięgnie, tylko tu.
Bucek mógłby tam przejść. Ale co z tym? Bo tych trzeba będzie zatłuc. Bucek. Jeszcze poczekam nim, może będzie gdzie indziej potrzebny. Go należy się pozbyć. Tego trzeba co najmniej przytankować. No, Brodziec już jest prawie martwy zasadniczo. No to nie jest najlepsza sytuacja. By spróbować dobijać, ale wtedy sam zginie najprawdopodobniej. Szczęście będzie jeszcze Sigmar i Knut. Sigmar wyskoczy na tego. Albo Knut. Lepiej. A Sigmar... Na razie zetnę tego. To nie szkodzi. No tego nie zabiję niestety. Raczej. Knut nawet nie zrobię shield walla. A, mógłbym zrobić shield walla. Muszę Bucka przetransportować na to pole i wtedy przejdę, zrobię shield walla. Podwózkę musi dostać, tylko Sigmar musi przytankować wtedy tego. W sumie Sigmar też mógłby dostać podwózkę od Brodźca. A nie, już nie. On zaatakował 4, 5, 6. Jeszcze dostanie podwózkę od Brodźca i wejdzie tu i zrobi shield walla albo zaatakuje. Coś mi się zdaje. A Ortwina jeszcze nie było. To jest bardzo dobra wiadomość. Dobra, Ortwin zrobił robotę. No niewielkie ryzyko, że go nie dobije.
Zaryzykuję. 89% chyba było warto. Roger. Roger nie zrobi podwózki. A, to Bucek już tu może podejść. Okej. Brodziec zrobi podwózkę. Sigmar pójdzie sobie tu i sobie zrobi shield wall. Kunibert. Dobra. Jakoś kurde, no jednak znowu zlekceważyłem przeciwnika. Szczęście bez większych konsekwencji znowu. Ale mogło być gorzej. Mogło być naprawdę gorzej. Teraz tylko dogonić tego typka. Zrobić z nim porządek. Nikt tu nie dojdzie, no. Może z podwózką znowu. Hilmar. A Ortwin dojdzie. A Ortwin. Dobra. No, troszkę było ciężej. A, no Bolka też nie było. Może dlatego było tak ciężko. <laughs> Ktoś tu się wyróżnił. Ortwin 2. No i Brodziec się wyróżnił tym, że przyjął 315. Znowu będzie musiał odpoczywać. Lód. O, grzyby. No, lód nieadekwatny absolutnie do tego, co się zdarzyło. Expa trochę zawsze, ale jednak mało. No trudno. Brodziec idzie na ławkę, to na pewno Kunibert idzie na ławkę. Ketilmund musi wrócić do gry.
Bolek oczywiście. Tutaj na jego stronę. Druga linia się utrzymała. Mamy trzech rannych ludzi. I dwóch świeżych jeszcze ewentualnie. No i mamy awans Hildeberta na level 6. I więc on już może w końcu zacznie się przesuwać do tej pierwszej linii. Więc trzeba będzie odpowiedniego perka dla niego wybrać. To już będzie w takim razie w następnym awans i ruszymy tutaj przez dzikość. Może jakoś specjalnie nie będę się wychylał. Chyba że będzie jakaś łatwa walka, to wtedy tak. Trochę trzeba jednak będzie się ponaprawiać. Głównie Bolek. W zasadzie tylko Bolek w obecnej dwunastce. No ale ta trójka musi wrócić do siebie. 2 do 5 dni. 1 do 3. No a ten hapeki po prostu i naprawa. Dobra, do zobaczenia na następnym odcinku. Ahoj!